Dziś opowiem Państwu o tak zwanej motoryce. Wyróżniamy motorykę dużą. Pojęcie to dotyczy ogólnie sprawności całego ciała lub też jego większej części. Motorykę dużą można wspierać poprzez angażowanie dzieci do takich aktywności jak na przykład jazda na rowerze, jazda na rolkach, odbijanie piłką, granie w piłkę, chodzenie z dziećmi na basen. Ogólnie najważniejsze jest to, żeby te aktywności robić razem. Raz, że to pomaga dzieciom gromadzić wspaniałe wspomnienia z dzieciństwa, a także buduje więź między rodzicem a dzieckiem. U małych dzieci jest to o tyle ważne, że buduje też pewność siebie oraz pomaga w utrzymaniu motywacji. Jednak głównym, głównym tematem spotkania dzisiejszego jest tak zwana motoryka mała. Pojęcie to dotyczy ruchów precyzyjnych w obrębie ręki oraz palców. Jestem przekonana, że ćwiczenia rączki malucha należy zacząć od najmłodszych lat, bo to ważne jest o tyle, że potem dziecko będzie miało łatwiej w nauce pisania. Wspierać tą motorykę małą można w różny sposób, wykorzystując codzienne sytuacje i wykorzystując codziennego użytku przedmioty, które są dostępne w każdym domu. Na przykład można dzieci zachęcać do malowania, rysowania obrazków, kolorowania. Fajne są też materiały plastyczne, czyli na przykład plastelina, modelina oraz wszelkiego rodzaju masy plastyczne, ponieważ pomaga to dziecku w opanowaniu napięcia ręki. Ono wtedy może sobie sprawdzić, jak materiał ten reaguje, kiedy mocniej naciska, słabiej naciska. Można te materiały rolować w rękach, można je rozcierać na kartce papieru, można z nich lepić różne figurki. Pomocne jest też wycinanie, tylko że jak dziecko jest małe, ma trzy cztery latka, to wtedy oczywiście jest potrzebna, konieczna jest właściwie nawet asysta rodzica. Tak? Dziecko nie może samodzielnie wtedy jeszcze wycinać, ale może już prowadzić takie wprawki.
Można też dziecko zachęcać do nawlekania. Do tego jest potrzebny kawałek sznurka lub nitki. Można też wykorzystać pocięte na kawałki słomki do napojów, koraliki i makaron. Jak dziecko jest małe, ważne, żeby te przedmioty były w miarę duże. Można też dziecko zachęcić do dotykania dłoni, ocierania nimi, na przykład podczas mycia rąk, zaciskania i otwierania dłoni, do klaskania. Można na przykład urozmaicić te zajęcia poprzez to, że na przykład może ono klaskać swobodnie, albo, albo w jakimś konkretnym rytmie, głośno, cicho. Zabawy tego typu pomagają dziecku wyczuć własne dłonie. To jest bardzo ważne. Ale ciekawym zajęciem jest też wyciskanie nasączonej wodą gąbki. Może dziecko też zgniatać lub rwać papier, tylko oczywiście trzeba dziecku powiedzieć, który papier można rwać, a który nie. To wbrew pozorom ma znaczenie, bo jak dziecko zasmakuje w tym, będzie się cieszyło tym, no to możemy mieć ciekawe sytuacje. Więc trzeba dziecku dokładnie powiedzieć, że na przykład dziecko może rwać tylko taki papier, a nie inny, prawda, żeby nie stracić jakichś ważnych dokumentów na przykład. Przesypywanie różnych rzeczy, na przykład grochu, kaszy z jednej miski do drugiej, na przykład ręką albo łyżką do zupy. Zabawy manipulacyjne z użyciem klamerek. To też jest ciekawy, ciekawa propozycja. Na przykład możemy ćwiczyć z dzieckiem podczas wspólnego wieszania prania, przyczepianie klamerek według na przykład konkretnego koloru, że na przykład na jednej lince będą tylko niebieskie klamerki, na drugiej na przykład tylko zielone. I kiedy dziecko jest już większe, można urozmaicić te zabawy i je trochę utrudnić. Na przykład koraliki mogą być mniejsze, mogą mieć mniejsze dziurki, wtedy nawlekanie będzie troszeczkę, troszeczkę trudniejsze, kolorowanki mogą mieć więcej elementów. Zachęcam też do korzystania z dostępnych w internecie kart pracy rozwijających grafomotorykę. Dla starszych dzieci są to na przykład szlaczki literopodobne, takie jak tutaj widzimy. Mam nadzieję, że, że to widać. Można też, dla małych dzieci są proponowane prostsze karty. Tutaj dziecko akurat ma za zadanie w śladzie narysować tego żółwika, potem może, je, może go pomalować. Ważne, żeby te karty, jak będzie, będą Państwo szukać dla swoich dzieci, były dostosowane do ich aktualnego wieku oraz możliwości. Nie zawsze możliwości motoryczne idą w parze z konkretnym wiekiem. O tym też trzeba zawsze pamiętać. Ja na przykład, szukając takich pomocy, Wpisuję sobie grafomotoryka karty pracy dla, tutaj wpisuję konkretny wiek. I wtedy najczęściej się wyświetla jakaś propozycja. Jak już dziecko zacznie wprawki robić, jeżeli chodzi o pisanie, to wtedy warto skorzystać z tak zwanych nakładek ergonomicznych. Wyglądają one tak. Ale to jest już propozycja i dla starszych dzieci. Tak jak już one będą robiły wprawki właśnie w pisaniu, są to nakładki w różnym kształcie, w różnym kolorze. Ogólnie zasada ich działania polega na tym, że one są odpowiednio wyprofilowane, pozwalają dziecku, ułatwiają dziecku prawidłowe trzymanie narzędzia do pisania, rysowania. Tak? Zachęcam do wprowadzenia ich dość wcześnie, już nawet w piątym roku życia przy zwykłym, przy zwykłym kolorowaniu, przy zwykłym rysowaniu. Można też dzieciom proponować odwzorowywanie starszym dzieciom, kalkowanie, tak? Też oczywiście wpływa na rozwój motoryki u dziecka. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Państwa inspiracją do ciekawego spędzania czasu w zaciszu domowym z Waszymi dziećmi. Dziękuję za uwagę.